Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 29 dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment drugiej Księgi Samuela, rozdział 7, wersety od 18 do 19 i od 24 do 29 oraz Ewangelii Świętego Marka, rozdział 4, wersety 21 do 25. Pierwsze czytanie. Poszedł więc król Dawid i usiadłszy przed Panem mówił: Kimże ja jestem, Panie mój Boże, i czym jest mój ród, że doprowadziłeś mnie aż dotąd? Ale i to jeszcze wydało się Tobie za mało, Panie mój Boże, lecz dałeś zapowiedź o domu sługi Twego na daleką przyszłość. I to ma być prawo człowieka, Panie mój Boże? Ustaliłeś dla siebie swój lud izraelski, aby był dla Ciebie ludem na wieki, a Ty, o Panie, stałeś się dla niego Bogiem. Teraz więc, o Panie Boże, niech trwa na wieki słowo, któreś wyrzekł o słudze swoim i jego domu, i czyń, jak powiedziałeś, ażeby na wieki wielbione było imię Twe słowami: Pan zastępów jest Bogiem Izraela. A dom Twego sługi Dawida niech będzie trwały przed Tobą. Tyś bowiem, o Panie zastępów, Boże Izraela, objawił słudze swemu, mówiąc: zbuduję Ci dom. Dlatego to sługa Twój ośmiela się zwrócić do Ciebie z tą modlitwą. Teraz, o Panie mój Boże, Tyś Bogiem, Twoje słowa są prawdą. Ty przekazujesz wspaniałą obietnicę słudze swemu. Bądź teraz łaskaw pobłogosławić dom sługi swego, aby na wieki trwał przed Tobą. Wszak to Ty jesteś, mój Panie Boże, który to powiedział, a dzięki Twemu błogosławieństwu dom sługi Twego będzie błogosławiony na wieki. Moi drodzy, Dawid, kiedy usłyszał od Natana Słowo Boże, w którym Bóg zapowiada błogosławieństwo, poszedł i, jak słyszeliśmy, siadł przed Panem, siadł na modlitwie i Nie mógł wyjść z podziwu dla Bożych obietnic, ale przyjął błogosławieństwo Boże. Przyjął to, co Bóg obiecał. Przyjął to za prawdziwe, uznał to za słowo niepodważalne i przyjął to błogosławieństwo, które Bóg udzielił mu, którego Bóg mu udzielił i całemu jego domowi. To jest bardzo konkretny przykład, moi drodzy, dla nas, ponieważ Bóg chce nam błogosławić. Bóg nie chce nikogo przeklinać, przekreślać. Bóg nikogo nie potępia. Bóg chce nam błogosławić. On składa nam obietnice. On pragnie nam hojnie udzielać swojej łaski. Jednak my bardzo często gdzieś ulegamy pokusie, którą zły próbuje zasiać w naszych sercach, szczególnie w momentach, kiedy doświadczamy swojej słabości, swojej grzeszności. Diabeł przychodzi właśnie z taką pokusą, że nie jesteśmy godni Bożego błogosławieństwa, że nie jesteśmy godni tego, by Bóg udzielał nam swoich darów. I nierzadko wielu ludzi przyjmuje to za prawdę. Zamiast przyjąć Boże błogosławieństwo, przyjmuje przekleństwo od złego, przyjmuje pokusę jako prawdę. A Bóg przecież w swoim słowie składa nam wielkie obietnice. Faktem jest, że jesteśmy słabi i grzeszni i niegodni tego, by otrzymać Boże błogosławieństwo. Ale Bóg w swojej miłości właśnie nam tego błogosławieństwa udziela. Nawet w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu Dawid mówi o tym, że to ma być prawo dla człowieka. Moi drodzy, właśnie w taki sposób trzeba, abyśmy do tego podchodzili, że Bóg jest dobry, że Bóg hojnie chce nam błogosławić i chciejmy przyjmować te błogosławieństwa Boże, chciejmy przyjmować te obietnice. Nie pozwólmy, by diabeł nas okradał z tych obietnic. Nie pozwólmy, by diabeł zabrał nam nadzieję, żeby diabeł wpuścił nas w rozpacz. On sam jest w rozpaczy, dlatego też chciałby, abyśmy my w taki sposób po prostu przekreślili Boże plany do naszego życia, abyśmy też stracili nadzieję, abyśmy wpadli w rozpacz i abyśmy zamknęli się na Boże błogosławieństwo. A Bóg chce nam hojnie błogosławić. I nawiązując też do dzisiejszej Ewangelii, w którym Jezus mówi, że nie zapala się światła, by postawić je gdzieś pod łóżkiem, tylko na świeczniku. Człowiek, który przyjmuje błogosławieństwo Boże, może być naprawdę światłem dla innych, może być tą iskrą nadziei dla tych, którzy ją stracili. Dlatego też, moi drodzy, chciejmy przyjmować Boże błogosławieństwo i chciejmy być dla innych światłem.
Panie Jezu, dziękuję Ci za to słowo, które dziś do nas kierujesz. Dziękuję Ci za obietnice, które nam składasz w swoim słowie. Jesteśmy Ci, Panie, wdzięczni za bezmiar Twoich łask i chcemy, Panie, przyjmować Twoje błogosławieństwo. Chcemy przyjmować Twoje obietnice i chcemy żyć tym błogosławieństwem i tymi obietnicami na co dzień. Nie pozwól nam, byśmy wpadli w pokusę rozpaczy, byśmy stracili nadzieję. Nie pozwól, by nasza słabość i podstęp złego ducha zniweczyły plany, jakie masz wobec nas. Panie, niech Twoja łaska zwycięża i niech Twoje błogosławieństwo obficie rozlewa się na wszystkich nas. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.